Strażacy i ratownicy medyczni potrzebują wydajnych środków transportu. Czy to wóz strażacki, czy ambulans, muszą być niezawodne. Od ich sprawności może przecież zależeć czyjeś zdrowie lub życie. Dlatego nie dziwią surowe warunki przetargów na takie pojazdy. Zauważcie, że z reguły nie wygrywa ich mało znana marka bez dobrej sieci serwisowej. To dlatego we wspomnianych służbach dominują tylko wielcy gracze, w tym MAN Truck and Bus. Od pewnego czasu duże sukcesy w tym sektorze pojazdów odnosi model MAN TGE, który polubili i strażacy, i medycy. Co ich przekonuje do tego samochodu? Projektując TGE, konstruktorzy z Monachium postawili na wszechstronność. TGE jest dostępny w dziesiątkach wersji, jako furgon czy podwozie do zabudowy. Dzięki temu można zbudować w jego wnętrzu lub na jego ramie ambulans lub wóz strażacki. Szeroka gama mas całkowitych pozwala na TGE zabudować zarówno pojazd sztabowy dla strażaków, jak i lekki pojazd gaśniczy. W furgonie można zmieścić wyposażenie ambulansu dla noworodków albo karetki transportowej. Ponadto MAN TGE oferuje trzy wersje napędu: na koła przednie, tylne i 4x4. Różne rodzaje silników, w tym elektryczne, zaspokoją potrzeby bardzo wymagających służb. Nic dziwnego, że MAN Truck and Bus Polska jest liderem rynku.
Dlaczego jesteśmy liderem? Ponieważ ten nasz produkt absolutnie pasuje do oczekiwań klientów. Po prostu potrafimy dopasować pojazd do oczekiwań. Potrafimy zbudować dokładnie takie auto, jakie klient chciałby używać. Jesteśmy niezmiernie elastyczni, a nasze rozwiązania, które są na rynku dostępne, oferowane przez MAN-a, po prostu pasują do oczekiwań klientów.
Oczekiwania klientów, jakimi bez wątpienia są służby ratownicze, to także obsługa posprzedażna. MAN ma w Polsce gęstą sieć serwisową, doświadczoną w obsłudze klienta profesjonalnego oraz flot. To dlatego w autoryzowanych placówkach serwisowych z logo MAN nie stoi się w kolejce na serwis lub przegląd razem z samochodami osobowymi. To bardzo ważna informacja dla przyszłych użytkowników karetek lub wozów strażackich na bazie MANA TGE. I jeszcze jedno. MAN TGE powstaje w Polsce w fabryce we Wrześni. Dzięki temu pieniądze z jego zakupu zostają także w naszym kraju. W dobie zawirowań polityczno-gospodarczych to bardzo ważna informacja, zwłaszcza dla strażaków ochotników samodzielnie kupujących pojazdy ratownicze.